Nie macie wrażenia, że troszkę z tym Smoleńskiem zrobiła się kłopotliwa sytuacja dla PiSu, bo właściwie jesteśmy dzisiaj w tej samej sytuacji, w której byliśmy rok
Tak.
A mówił, że trzeba odzyskać wrak na przykład?
temu, tylko że rok... No, że rząd nie potrafi odzyskać wraku, a
I że rząd powinien się tym zająć.
Nie, to jest ogromny kłopot.
ten będzie potrafił.
Ogromny.
Wydaje mi się, że tutaj takim taktycznym, dobrym ruchem byłoby, aby zachować ten mit i jakby, znaczy mit w sensie czegoś, co organizuje wyobraźnię zbiorową i jakby angażuje emocjonalnie, nie przesądzam o prawdziwości, ale coś, co organizuje tak mocno emocjonalnie, nie wiem, pewną istotną część społeczeństwa, a dużą część wyborców Prawa i Sprawiedliwości, to takim najbezpieczniejszym krokiem byłoby utrata władzy. To znaczy wtedy znowu można by mówić o tym, że wiadome siły nie pozwalają na podjęcie oczywistych działań, takich jak odzyskanie wraku, czy ukrywają przytłaczające dowody.
Tak. Logiczna konsekwencja.
Jakby i chodzi o metaforykę mówienia. Kiedy jest się jednak przedstawicielem urzędu publicznego, czy to administracji publicznej, czy nie wiem, prokuratury wojskowej, to nie można posługiwać się tym samym językiem jak organizacja, jak organizacja opozycyjna. I tutaj te same hasła, te same zwroty, które wtedy świadczyły o tym, że właśnie ruchy takie jak Solidarni 2010 czy politycy Prawa i Sprawiedliwości jak Antoni Macierewicz, wtedy to świadczyło o wielkiej determinacji. Teraz te same zdania świadczą o nieudolności. To znaczy mówię o sytuacji komunikacyjnej.
No właśnie do tego zmierzam.
Jeżeli mówimy, że
No mamy wszystko, tak? Mamy Ministerstwo Obrony, wszystkie możliwe agencje, które są potrzebne do śledzenia prawdy, wywiady, kontrwywiady.
przecież nie wiem, przesłuchano ekspertów z komisji Laska, skonfiskowano prywatne telefony i prywatne laptopy ekspertów z komisji Laska właśnie w celu dowiedzenia, gdzie tutaj były te manipulacje.
Tak, w ministerstwach... Tak.
Nic nie wiemy, tak?
W kluczowych resortach powstały zespoły wyspecjalizowane do tego, żeby szukać dokumentów i śladów przestępstwa wokół katastrofy smoleńskiej.
Dalej nie...
No i póki co niczego nie mamy. Pytanie, na jak długo tego paliwa starczy, żeby grzać tym tematem i mówić, że za chwilę odkryjemy tutaj, że był zamach i wielki spisek. I też kolejne pytanie, które jest jakby naturalną konsekwencją tak stawiania problemu, jest takie, no a co nawet jeżeli udowodnią, że doszło w Smoleńsku do zamachu? Co dalej? Czy wypowiemy Rosji wojnę w związku z tym? Jak będziemy postępować?
No ja myślę, że logika wydarzeń byłaby taka, że najpierw trzeba wyprać brudy we własnym we własnej pralce, że tak powiem.
Czyli postawić przed
Czy
Mhm.
sądem, nie wiem, Tuska na przykład, albo...
najpierw rozliczyć się z wrogiem elementem wewnętrznym, a dopiero potem jako już właśnie spójny, jednolita masa narodowa, wtedy można podjąć kroki z oprawcą
No, szczerze mówiąc, gdyby się okazało, że to był zamach, to rzeczywiście ludzie, którzy tworzyli ekspertyzę, że zamachu na pewno nie było, faktycznie należałoby postawić przed sądem,
za granicą.
No nie, no zdecydowanie tak.
prawda? Znaczy to może okazali się niewinni, ale to byłoby odruch, to było, wydaje mi
To są ważne pytania. Tak.
Tak, tak.
się, że w każdym kraju tak się zdarzyło.
No to na co, bo rzeczywiście
Tylko to mało prawdopodobne.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok FM oraz w archiwum na stronie tokfm.pl/audycje.